Dziś w przygodach Pytalskich tata pokaże mi, jak działa winda, a dziadek wyjaśni mi, skąd się biorą gwiazdy i co się dzieje, gdy gasną.
Hop, sa, sa i hop!
Z babcią cofnę się w czasie, żeby zobaczyć, skąd się wziął piasek. A wujkowie wytłumaczą mi, dlaczego mamy odruchy. Mama i ja odkryjemy, dlaczego komary gryzą.
O, komar!
To będzie rewelacyjny odcinek.
Przygody Pytalskich.
Come along with me and meet the smartest family in all the town. The Y Y family. Mom can make it plain to see that what goes up eventually comes down. The Y Y family. Come and meet the Y Y family. We got a lot of real know-how. Grandpa knows a lot about flying. Ask him and he'll show you now. Why do airplanes fly?
When I land, I'll tell you why.
Meanwhile, there's a dragon making some kind of a potion in a vat. The Y Y family. And Grandma's no stranger. She can teach you all the dangers found in that. The Y Y family. Max is a mechanical marvel. Why? I no copy kind of guy. Maybe he can show you the answer now if you wanna take a look inside. Everybody's in a lather.
Rushing, wondering what's the matter.
Every person hears a cry.
Rushes to the baby's side.
What's the deal? What could it be? Just
Just the Y Y family.
Why?
Hey, the questions that you have are not too serious. The animals and plants are not so mysterious, so have no fear. Everything will be made clear.
Ugryzienie, które się pamięta.
And quack are here.
Uwaga, uwaga! Pełne skupienie. Wiktor Pytalski usiłuje pobić rekord świata. Chce zbudować najwyższy domek z kart. Yy, udało się! Hej, mistrzu, jak się czujesz?
O, mm, trochę swędzi.
Hmm, to znak po ugryzieniu komara.
Komary! Mm, jest mój!
Nie, ja pierwszy go ujrzałem.
O, nie przejmuj się, zbudujesz jeszcze inny, większy, gdy maść złagodzi ugryzienie.
Dlaczego komary nas gryzą?
Wiesz, synku, gryzą tylko samice. Samce żywią się nektarem lub innym sokiem roślin.
Rozumiem, ale dlaczego samice nas gryzą?
Żywią się krwią, by zdobyć energię, która jest konieczna do produkcji jaj.
Ojej, ale to jest gruba, mamo.
O, komar!
Komary to fascynujące owady. Przyjrzyjmy się im.
Dobra, tylko żeby mnie znowu nie ugryzła.
Jest tam, prosto przed nami.
O, ale szybka. Czy one się nigdy nie męczą?
Komary mogą latać trzydzieści pięć godzin bez odpoczynku.
Hej, mamo, jak ona znalazła tego rybaka?
Z daleka wyczuwają dwutlenek węgla, który wydychamy. Samica, zanim z bliska wyczuje ciepło ciała, już wie, że znalazła pokarm.
To jest obrzydliwe.
Tak, ale ty jesteś ekspertem od obrzydliwości.
Uspokójcie się, bo nic nie zobaczymy. Na początku zanurza swą kłującą szczecinkę w skórze i szuka małych naczyń krwionośnych.
Dlaczego człowiek nie czuje, że gryzie go komar?
Podczas ssania krwi komarzyca wstrzykuje w skórę swoją ślinę, która zawiera specjalne substancje znieczulające ból. Dlatego nie czujemy ukąszenia, ale tylko przez chwilę.
Co to?
Czy komary gryzą wszystkich, mamo?
Tak, ale niektórzy są bardziej wrażliwi na ukąszenia, inni mniej.
Mamo, nasz komar ucieka!
Spokojnie, synku, znam miejsca, gdzie jest pełno komarów.
Proszę, pokaż mi!
Spójrz tam.
To zwykły staw.
Komary składają jaja w stojącej wodzie, na przykład w stawie albo w gnojówkach lub rowach. Samica składa co pięć dni około dwustu jaj.
O, o, one chyba są głodne!
Są dwa sposoby ochrony przed komarami. Albo nosić ubranie zakrywające całe ciało, albo spryskać się środkiem odstraszającym, takim jak olejek cytronelowy, pochodzący z tropikalnych traw.
Tam rosną trawy! Trzymaj się!
Tym razem mieliśmy szczęście.
Mów za siebie, mnie ugryzły.
Więc co, przekonaliście się? Niestety na własnej skórze. <laughs>
Mamo!
Niestety.
O co chodzi? Gdyby Skopo to powiedział, śmialibyście się do łez.
Koniec.
Have you ever wondered why there's salty oceans, lightning, thunder, what the earth is like down under, why there's wind and snow and rain?
Prawda o piasku.
Explain!
Ostatnia baszta, wreszcie skończyłem.
Hopsa sa i hop!
O! Ojej, przypływ! O, o, wiesz co, Zygo? To był naprawdę wspaniały zamek.
Bazalt, mógłbyś trochę bardziej uważać. Przez ciebie Wiktorek musi budować nowy zamek.
Na szczęście piasku jest pod dostatkiem.
Właśnie. Babciu, powiedz mi, skąd się bierze piasek?
Pokażę ci, skarbie. Bazalt, ruszamy w przeszłość.
Ojej, świetnie!
Cofniemy się w czasie o sto milionów lat. Do epoki dinozaurów.
Dinozaurów? Wspaniale!
Chciałam, żebyś zobaczył ten wulkan. Z zastygającej lawy powstaną skały, a te skały zamienią się w piasek.
E, wynosimy się stąd, skały są twarde jak stal.
To prawda. Widzisz te spadające kamienie?
Tak, hej, one się rozpadają.
Owszem, a czasami wpadają do rzek, gdzie woda jeszcze bardziej je rozkrusza. Z biegiem czasu rozpadają się na drobniutkie okruchy. Ten powolny proces kruszenia się kamieni i skał nazywamy erozją.
Ależ babciu, mimo tej całej erozji skała jest twardsza od wody.
Tak, ale woda w strumieniach i rzekach jest w ciągłym ruchu i przez kilka tysięcy lat jej prąd może całkowicie rozkruszyć kamienie. Wracamy do naszych czasów. I stąd pochodzi piasek na plażach. Jest znoszony z gór.
Przez rzeki.
Zgadza się, ale to nie jest jedyne źródło piasku. Bazalt? Potrzebna łódź podwodna. Fale i ruchy oceanu pod wodą erodują nie tylko skały i kamienie, ale także linię brzegową. Te same fale, które kruszą skały, nanoszą także piasek na plażę. Proszę, Wiktorku, popatrz!
Ojej, ile tu zamków z piasku!
A wiesz, skarbie, że jest tyle rodzajów piasku, ile jest rodzajów skał? Na przykład w wulkanicznych piaskach na Hawajach znajduje się żelazo i bazalt.
Bazalt?
Tu jestem!
Nie, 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 nie chodzi o inny bazalt. O czarną skałę wulkaniczną. Na bazaltowych plażach jest czarny piasek. Bazalt, następny przystanek Afryka. A to jest pustynia Sahara.
Uf, ale gorąco. O!
Ojej, ile tu piasku!
Ojej, ale żar.
Przecież na pustyni nie ma wody. W jaki sposób skały uległy erozji?
To słuszne spostrzeżenie, Wiktorku. Na pustyni są niewielkie opady, ale jest wiatr, a wiatr także powoduje erozję skał.
Hej, babciu, co tam jest?
Wydaje mi się, że to oaza. Tam na pewno jest woda.
Oaza! O, to coś dla mnie!
Zaczekaj, bazalt! Na pustyniach występuje często Fata Morgana.
O, czemu nikt mnie nie uprzedził?
Koniec.
Who has all the answers about the sun and moon and stars? That would be Zygomatic. Who can tell us all about the atmosphere and Mars? That would be
Wielkie kule ognia.
dwanaście trzysta pięćdziesiąt cztery, dwanaście trzysta pięćdziesiąt pięć.
Spójrz, Zygo, dostałem nową piłkę. Chodź pogramy.
Teraz nie mogę, muszę policzyć gwiazdy.
Coś ty, przecież są miliardy gwiazd.
O nie, pomyliłem się. O.
Słuchaj, Zygo, dlaczego liczysz gwiazdy?
Wydaje nam się, że jedna umarła.
Ach, i dziadek wpadł na pomysł, żeby je policzyć i sprawdzić, czy wszystkie są.
Gwiazdy umierają, a ja myślałem, że będą zawsze świecić.
Świecą długo przez miliardy lat, ale czasami się wypalają. To jest mgławica, Wiktorku. To tutaj rodzą się gwiazdy.
Wygląda jak dym.
Masz rację, mgławica to wielki obłok gazu i pyłu.
Co to jest?
Wiesz, Wiktorku, nie możemy tu czekać miliardy lat na uformowanie się nowej gwiazdy. Więc dziadek Matik wynalazł zegar, który przyspiesza czas.
Staram się o patent.
Teraz patrz uważnie. Zaraz narodzi się gwiazda.
Cząsteczki gazu mgławicy skupiają się dzięki wzajemnemu przyciąganiu.
I powstaje ogromna kula gazu.
Zygo, przechodzimy teraz do następnej fazy.
Tak jest, kapitanie. Oj, pomyłka, to przycisk od jedzenia.
Cząsteczki gazu zaczynają się skupiać coraz bardziej i coraz częściej wpadają na siebie, co powoduje wzrost temperatury.
A, z tym przyciskiem od jedzenia chyba coś jest nie tak.
Hmm. I w końcu te zderzenia i ciśnienie powodują, że cząsteczki zamiast odskakiwać od siebie, łączą się. Nazywa się to fuzją.
A gdy nastąpi fuzja, gwiazda zaczyna świecić.
Narodziny gwiazdy trwają pięćdziesiąt milionów lat. Ta jest wielkości naszego Słońca, więc będzie świeciła około dziesięć miliardów lat.
A jej paliwem będzie gaz.
Lecimy dalej, Zygo. Przed samym skończeniem paliwa gwiazda zwiększa swoje rozmiary i zamienia się w czerwonego olbrzyma. Gdy paliwo już się całkowicie wypali, gwiazda zapada się. Siły grawitacyjne zapadającej się gwiazdy nie są w stanie skupić gazów. Gwiazda kurczy się i przechodzi w stadium białego karła. Jeśli zapadanie będzie trwało dalej, utworzy się czarna dziura, której grawitacja jest tak potężna, że nie przepuszcza nawet światła. Gwiazdy o większej masie nie zapadają się, ale eksplodują. Ta zużyła już swoje paliwo i stała się czerwonym olbrzymem.
To czerwony nadolbrzym.
Słusznie, Zygo. Spaliła swoje paliwo o cztery miliony lat wcześniej, niż by to zrobiła mniejsza gwiazda. Gdy się zapada, siła grawitacji jest tak wielka, że powoduje drugą reakcję skupiania się.
która uwalnia ogromną ilość energii. Nadolbrzymy wybuchają jako olśniewające supernowe.
Uff, niewiele brakowało.
Ha, lepiej wynieśmy się stąd. Trzymać się!
Ojej, to było świetne! Lepsze niż Gwiezdne Wojny.
Koniec.
How does it do this? How does it do that? Max is the one with the electronic knack. Machines are his thing, so don't go berserk. Max on the job.
Jak działa winda?
You'll find out how they work.
Hej, tato! Prześlij mi następną partię!
Uff, w takich sytuacjach żałuję, że nie mamy windy.
Gdybyśmy mieli windę, cały dzień jeździłbym w górę i w dół, w górę i w dół. Jak działa winda, tato?
W windach wykorzystuje się krążek. Dzięki niemu łatwiej podnieść ciężary. Potrzebna jest tylko lina i przeciwwaga. Rozumiesz, synu, to łatwe. Wiesz, to tylko ogólna zasada. Przyjrzyjmy się prawdziwej windzie.
O, ekstra!
Bazalt, bądź łaskaw zawieźć nas do miasta, co?
Kiedy wynaleziono windę?
Krążki linowe stosowano już w starożytności, ale pierwszą windę zainstalowano w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym w domu towarowym w Nowym Jorku.
A jak ona działa?
Winda porusza się w szybie, w którym znajdują się szyny prowadzące. Kabina windy, do której wsiadają pasażerowie, porusza się po tych szynach. Jest podnoszona przy pomocy linek przerzuconych przez krążek.
Ale winda nie składa się tylko z krążka.
Oczywiście! Masz rację, Wiktorku. Wsiadaj! A teraz patrz.
O, co to znaczy?
Z drugiej strony linek jest przeciwwaga, składająca się z płytek z ciężkiego metalu. Gdy kabina podnosi się, przeciwwaga jedzie w dół. Krążek jest napędzany przez elektryczny silnik. Dzięki temu kabina jeździ w górę i w dół.
Ale jeśli jest silnik, to po co ta przeciwwaga?
To proste. Ona tu jest tylko dlatego, że było mi jej żal i nie chciałem, by czuła się niepotrzebna i opuszczona. To ja wykonuję całą robotę.
W porządku, wiem. Ciężko pracujesz, ale to film edukacyjny.
No dobra, dobra. Wyjaśnię mu.
Przeciwwaga jest cięższa niż kabina. Waży tyle, ile kabina plus maksymalny ciężar pasażerów. A to znaczy, że gdy kabina zjeżdża, muszę podnieść tylko ciężar równy różnicy ciężarów przeciwwagi i kabiny. Inaczej podniósłbym tylko pustą kabinę. I na co by się to zdało? O, tu jesteście.
Dzięki innym silnikom działają drzwi i...
Hej, co się stało?
Chyba bazalt jest trochę za ciężki. Silnik nie może podnieść kabiny.
A, a co by się stało, gdyby tak pękła linka?
Może pan to wyjaśni?
Proszę mówić, świetnie panu idzie.
Po pierwsze, nie ma mowy, by tak się stało. A gdyby jednak, winda jest wyposażona w silne hamulce, które zatrzymają kabinę. To już wszystko, synku. Już wiesz, jak działają windy.
Um, przepraszam. Zapomniał pan wspomnieć o jeszcze jednej sprawie.
O czym?
Winda nie jest do zabawy!
Koniec.
You have seen nothing like this. With these two guys you can't miss. You wonder what's inside you. These are just the guys to guide you. Come on, let's go. Let's go, let's go! These guys are in the know. Micro and Scopo.
Wrażliwy temat.
Co z tymi ziemniakami, no?
Już je niosę!
O, pycha! O, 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 o!
Dlaczego wyrzuciłeś ziemniaka, wujku Skopo?
Bo parzył mnie w rękę.
Nie, nie parzył. Dzięki zmysłowi dotyku wyrzuciłeś go, zanim poczułeś ból.
A jak działa ten zmysł dotyku?
Wyjaśnię ci to.
Gdzie jesteśmy?
Przenieśliśmy się na chwilę pod skórę twojej mamy. A to, co widzisz, to są tak zwane ciałka dotykowe. O, to właśnie dzięki tym facetom czujemy rzeczy, które dotykamy. My.
Czujemy! Nacisk!
Ale nie musicie naciskać na nas.
Hej, chłopaki, rozluźnijcie się! O!
Ja także czuję zimno. Pokażę wam.
O! Tak, naprawdę zimno.
Bardzo zimno, naprawdę zimno.
Ja czuję gorąco.
O!
A ja odczuwam ból. Pokażę wam. Och, nie, nie! Dziękujemy, to nie jest konieczne. Miło było was poznać.
Ci faceci są trochę nerwowi.
Eee, tak, lepiej stąd rzućmy na nich okiem.
Co oni robią?
Kiedy odbiorą bodźce, zmieniają je w elektryczne impulsy, które przesyłają do mózgu. Oto jeden z nich. Ruszamy za nim.
Co to jest?
Rdzeń kręgowy. Gruby zwój nerwów biegnący wzdłuż kręgosłupa.
Przecież impulsy biegną do mózgu.
Owszem, są przesyłane wzdłuż rdzenia kręgowego.
O? Och!
Kiedy mózg odbiera impuls, analizuje go i identyfikuje przedmiot, którego dotknęliśmy. Potem mózg mówi mięśniom, co mamy robić. Ale czasami to rdzeń kręgowy wysyła sygnały do mięśni.
Tak się stało wtedy, gdy złapałem ziemniaka.
Skopołap! Twoje ciałka dotykowe wysłały impuls do rdzenia kręgowego, a on przesłał go do mięśni twego ramienia. Upuściłeś ziemniaka, zanim mózg odebrał sygnał o tym, że jest gorący. Tego typu reakcja nazywa się odruchem i chroni ciało przed urazami.
Och! A! Hu, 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 hu.
O, o.
Jesteś świetnym kucharzem, Mikro, ale może nam powiesz, jak mamy jeść te ziemniaki?
Z fasonem!
O.
No i jak?
A!
Koniec.
I co, Wiktorku, czego się dziś dowiedziałeś?
O, dużo ciekawych rzeczy. Dowiedziałem się, że tylko samice komarów nas gryzą. Potrzebują krwi, aby mogły znosić jajka.
To jest obrzydliwe.
Tak, ale ty jesteś ekspertem od obrzydliwości.
Wiem już, że piasek powstał ze skał. Wynosimy się stąd. Skały są twarde jak stal. Ale woda i wiatr kruszą skały. Nauczyłem się też, że gwiazdy rodzą się wtedy, gdy następuje skupienie cząsteczek wodoru, a kabina windy jeździ w górę i w dół dzięki krążkowi, silnikowi i przeciwwadze.
Przeciwwaga jest tu tylko dlatego, że było mi jej żal.
Dzięki za wszystko!
Więc to był bardzo pożyteczny dzień.
Owszem, ale mam jeszcze mnóstwo pytań.
Wersja polska Master Film. Reżyseria Anna Górna. Dialogi Elżbieta Włodarczyk. Dźwięk Agata Wieczorek. Montaż Gabriela Turant-Wiśniewska. Kierownictwo produkcji Mieczysława Kucharska. Wystąpili Agnieszka Kunikowska, Ewa Serwa, Jolanta Wilk, Beata Jankowska, Jarosław Boberek, Robert Czebotar, Jarosław Domin, Jacek Czyż, Ryszard Olesiński, Krzysztof Stelmaszyk i Piotr Zelt.